Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jak śpiewał klasyk, życie jest czadowe, szczególnie w błyszczącym spa. 691 elementów i 320 zł katalogowo. Zestaw już jakby nie patrzeć archiwalny, ale nadal można go kupić w świetnej cenie. Ja za niego zapłaciłem chyba jakieś 180 zł, więc sprawdzajcie, bo niektóre zestawy z LEGO Przygody 2 są nadal dostępne w świetnych cenach. Tak samo jak jeszcze na przykład imprezowy autobus chyba powinien być dostępny, czy też trójkołowiec Stalowobrodego. Bęki na pewno są drogie, ale sprawdzajcie, bo naprawdę warto uzupełnić kolekcję. Przyjdzie taki moment, gdzie te zestawy nagle znikną i bardzo podrożeją. A co my tutaj mamy? Zestaw nie wygląda na tak duży, na ile wskazywałaby liczba elementów, ale mimo wszystko wydaje mi się, że znajdą się i jego zwolennicy. Ja jak sobie czasem sprawdzam dostępność jakichś zestawów, których nie udało mi się w ostatnich latach kupić, to staram się je nadrabiać. Co jest tutaj ciekawego, to na pewno dwa elementy, które mnie osobiście bardzo mocno kojarzą się z Palantirem z Władcy Pierścieni, no bo mamy tutaj te kule, gdzie w środku akurat są schowane ogniki, a nie oko Saurona, ale jesteśmy blisko. A poza tym dzieje się tutaj sporo, jak zresztą i w przypadku innych zestawów z tej serii. No to co, my możemy chyba kontynuować przygodę, tyle że drugi przystanek znajduje się już tam, na stole do recenzji. Bardzo dużo białych elementów, ale też bardzo dużo transparentnych niebieskich. Jeśli chcecie budować jakieś zimowe konstrukcje, to ten zestaw będzie też idealny pod części. No a poza tym mamy tutaj Benka, jest Żyleta, jest też Kicia Rożek, no i jest ten królewicz, książę, nie pamiętam, kurczę, jak mu było na imię. Ostatni raz chyba LEGO Przygodę 2 oglądałem dobry ponad rok temu, ale może poratuję się nazwą tutaj. Baltazar! No, Baltazar właśnie, tak mu było na imię. No dobra, możemy odwrócić to teraz z drugiej strony. Tutaj możemy zobaczyć tą komnatę do przemiany Baltazara na jego wersję nietoperzą. Tak jak choćby w przypadku Hotelu Transylwania, gdzie Dracula też zamienia się w nietoperza. Tutaj mamy z kolei tę część spa od masaży, gdzie mamy to taką jakby ośmiornicę, ale i inne zwierzaki tutaj się też odnajdują i świadczą usługi na najwyższym poziomie. A w tym miejscu jeszcze możemy zobaczyć, jak spłukujemy kicie rożek. Dobra, jest to zestaw pokręcony. Ja muszę przyznać, że przez ponad rok chyba nie miałem do czynienia z zestawami z LEGO Przygody, bo ja jakiś czas temu zacząłem sobie też uzupełniać braki, bo kupowałem imprezowy autobus, bo kupowałem też trójkołowiec Stalowobrodego. No i co my tutaj mamy? Tak wygląda instrukcja. Instrukcja mówi nam o tym, że będziemy konstrukcję składać z worków o numerach 1, 2, 3, 4, 5. Nie widzę tutaj żadnego arkusza z naklejkami, to dobry znak, więc idę składać.
Jeśli miałbym powiedzieć, że czegoś mi w tym zestawie brakuje, to powiedziałbym, że brakuje mi tutaj figurki Elzy, bo naprawdę to jest zestaw, który od razu może kojarzyć się z krainą lodu. Naturalnie nie jest to zestaw na licencji Disneya, to jest zestaw nawiązujący do drugiej części LEGO Przygody i jest przygodowo, jest trochę zwariowanie, budowało się bardzo szybko, bardzo przyjemnie i znowu muszę wam powiedzieć, że odbyłem taką sentymentalną podróż, kiedy kolejny raz składałem Kicie Rożek czy Żyletę i Benka. To jest naprawdę fajny zestaw i warto po niego sięgnąć. Jednak zanim przejdę do samej konstrukcji, zerknijcie sobie na mniejsze buildy, ale takie, które są również postaciami, bo mamy tutaj taką trójkę bohaterów. To są postacie, powiedziałbym już nawet takie trzecioplanowe, które gdzieś tam się przewijały w trakcie fabuły. Mamy takiego chyba flaminga, który jest masażystą w tym całym dobytku. Mamy też takiego... To jest coś kotowatego, ale co dokładnie nie mam zielonego pojęcia, no ale wygląda bardzo fajnie, jest ubrany w takie jakby kimono. No i mamy jeszcze ośmiornicę, która serwuje prosto z czajniczka pewnie herbatę, tylko dlaczego do kieliszka? No chyba że było tutaj pite coś mocniejszego, na przykład taka herbata po góralsku. No i mamy też stół do masażu, więc Benek tutaj będzie pewnie częstym gościem i będzie oklepywany po butlach, bo je właśnie ma na plecach. No, to zobaczyliście te mniejsze konstrukcje, pora przejść do tej głównej. A co mamy tutaj? No, naturalnie w tej centralnej części znajduje się portal, a po lewej i po prawej stronie mamy dodatkowe rzeczy bawialne. Tu znajdziemy miejsce, gdzie możemy zamienić Baltazara w Baltazara nietoperza. I teraz zobaczcie, ustawiam sobie tutaj Baltazara, tutaj ustawiam sobie Baltazara nietoperza i zaraz wam pokażę, jak dzieje się magia, bo tutaj mamy taki dzyndzel i dzyndzel służy do tego, żeby dokonać zamiany. No, coś tam się dzyndzel zblokował. Cyk, poszło. Cyk, poszło. I jeszcze raz. I tak możemy sobie to zamieniać. Pierwsza i ostatnia sztuczka magiczna na moim kanale. Więcej nie będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. Oprócz tego mamy tutaj różnej maści słoiki z jakimiś mazidłami rodem z brokatowego spa. Zwróćcie uwagę, ile ich jest. One są na takich stoliczkach, możemy je odpinać, przekładać. I nie tylko tutaj się znalazły, bo z tej strony też znajdziemy słoiczki. I w ogóle jest tutaj bardzo dużo różnej maści transparentnych elementów, więc jeśli planujecie atak epoki lodowcowej w waszych Lego miastach, to ten zestaw po prostu przyda wam się na części. Tutaj mamy też rzeczy bardzo fajne, no bo znowu, jeśli chcecie zrobić sobie coś, co ma wyglądać jak palantir, to właśnie te dwa elementy będą Wam bardzo potrzebne. Nieco wyżej mamy jeszcze zamontowane głośniki, a tutaj mamy jeszcze jakieś takie odstające lodowe elementy, więc mimo tego, że jest gorąco, to można studzić entuzjazm. Zwróćcie uwagę też na to. Mamy tutaj kolejne płomienie. To trochę kojarzy mi się z jakimś takim, jak się nazywało to reality show, gdzie ludzie byli na wyspie. I nie chodzi mi o Love Island i te wszystkie inne patoprogramy, tylko były zawsze dwie drużyny, oni ze sobą rywalizowali i zawsze na koniec odcinka szli właśnie wzdłuż takich różnej maści pochodni i tam się potem wybierało, kto odpada. Taki wiecie, Big Brother w dżungli. Przypomnijcie mi nazwę, zapomniałem, ale mamy tutaj kolejną opcję do magicznej sztuczki. Dobra, skłamałem, jednak będą dwie magiczne sztuczki. Nie ma kici. I cyk. No bo tutaj mamy kolejny dzyndzel i ten dzyndzel powoduje, że nam to opada i kicia wypada. Albo inna postać, którą włożymy, żeby nie było, że ściemniam, włożę Benka. O, Benek nie chce wypaść, jednak kicia lepiej wypadł. Nie, też wypadł. No, ale tu jest taka szafka zniknięć jak w Harrym Potterze. A tutaj jeszcze mamy elegancką umywalkę, tutaj jeszcze mamy, nie wiem, może ręczniczki są, że można, wiecie, po umyciu rąk je tutaj wrzucić do pojemnika. No ogólnie dzieje się, jest ładnie, te kolumny też prezentują się całkiem fajnie. Zwróćcie uwagę też na te tile, jeśli chcecie zrobić sobie taki lodowy chodniczek, no to naprawdę są tutaj idealne do tego elementy. Zerknijmy na figurki. Baltazar wygląda, jakby nie spał od tygodnia i nadużywał tej góralskiej herbatki. Benek wygląda świetnie jak zawsze, Kicia też mi się bardzo podoba w tej ognistej wersji. Żyleta jak to, Żyleta jest bardzo zawzięta, ale Baltazar pół na pół z nietoperzem podoba mi się zdecydowanie bardziej niż ten, bo ma bardzo fajną buźkę. No i też ma świetne włosy. Zerknijcie, jak on się prezentuje. Ale co do samego Baltazara, to też fajna jest ta pelerynka, tylko ta pelerynka cały czas się obraca i niestety kołnierz jest oddzielnym elementem i na główkach mini laleczek to się po prostu dobrze nie trzyma, nie można tego docisnąć do torsu. Co do żylety, no ona tak wygląda, pewnie wiele razy żyleta trafiała w wasze ręce, tak z tyłu się niewinnie uśmiecha spod tej swojej kolorowej grzywy. Kicia naprawdę wygląda fantastycznie. No i Benek z tym zdartym torsikiem, z pękniętym kaskiem. No i tak Benek wygląda z drugiej strony. Ewidentnie jest mu tutaj bardzo dobrze. Zapomniałem tego wcześniej powiedzieć. Czy LEGO potrafi zrobić zestaw, w którym dominującym kolorem jest biały i ten biały jest biały, a nie żółtawy? No i jak właśnie widać, da się. LEGO potrafi. Nie wiem, z czego to wynika, bo ten problem z białym odcieniem, który wcale nie jest biały, pojawia się od wielu lat. Tutaj tego nie dostrzegłem. Te białe klocki rzeczywiście są białe, nie widzę różnej maści przebarwień i choćby z tego względu warto po ten zestaw sięgnąć, jako taka ciekawostka historyczna na przyszłość. A jeśli chodzi o jego zawartość, to naprawdę to jest pocieszny set. To jest też set z naprawdę całą masą dobrych klocków. No i jeśli chodzi o figurki, Też jest całkiem spoko, bo ten Baltazar w dwóch odsłonach to jest ciekawa rzecz. A jeśli nie macie do tej pory jakimś cudem Benka czy Żylety, to też po ten zestaw warto sięgnąć. No i ta ognista kicia też daje radę. Kurczę, mam sentyment do zestawów z LEGO Przygody. Dawajcie znać, kto z Was po ten zestaw sięgnął po czasie, po tym kiedy odkopałem go po kilku latach. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!